Witajcie na motokuncik.pl. Dzisiejszym tematem jest BMW E70 z silnikiem N57. Co tutaj się stało? W czasie jazdy silnik zgasł i klientka przyprowadziła samochód do naszego warsztatu na lawecie. W pierwszej kolejności zdjęliśmy pokrywę zaworów, żeby sprawdzić, czy nie zerwał się łańcuch rozrządu, ale łańcuch rozrządu, proszę, jest sztywniutki. Wszystko bardzo ładnie wygląda. A silnikiem nadal nie można przekręcić. Jest jakiś delikatny ruch, ale fizycznie nie można nim przekręcić. W każdym razie wyjmujemy silnik, rozbierzemy, zweryfikujemy. No i co? Sebastian silnik rozebrał i tak naprawdę po kolei musiał odpinać stopy wału, bo tak naprawdę głównie zatarł się silnik na panewkach głównych. Proszę, zobaczcie, co tu się dzieje. Jest po prostu dramat jeden wielki. Tutaj zobaczcie, jaki głębokie żer. Tutaj obrócona panewka. Zdemontujemy wał, zawieziemy do sprawdzenia do warsztatu, który specjalizuje się w obróbce silników. Też będziemy musieli blok zawieźć, żeby w razie coś jakby się udało uratować w ogóle ten wał. Będą musieli wyosiować blok, bo na pewno on przez to, że tak się złapał, jest zwichrowany. No i zobaczcie, takie panewki. Ktoś naprawdę bardzo długo musiał jeździć. Z tego co wiem, właściciel pojazdu, a właściwie właścicielka, jeździła po różnych warsztatach, bo słyszała dudnienie w silniku i nikt nie potrafił tego zlokalizować, ani po prostu wpaść na to, że może to być problem w panewkach, w zacieraniu się silnika. W każdym razie dopiero jak silnik stanął, pani znalazła nas w internecie i przyprowadziła do nas samochód. No i teraz wszystko zawieziemy, zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek uda się uratować z tego silnika.
No i co? 2 dni temu dostałem telefon z obróbki silników, że wał korbowy nie nadaje się do niczego, jest po prostu złomem. Ale jest też dobra wiadomość, udało uratować się blok silnika, został wyosiowany. Udało mi się też zdobyć wał korbowy z zamiennika, który kosztuje dużo mniej niż oryginalny wał z BMW. I udało mi się też zdobyć nominalne panewki, co na dzień dzisiejszy jest dużym rarytasem, dlatego że jest to ostatni komplet, który udało mi się zdobyć, można powiedzieć, w Europie. Nigdzie nie ma, nawet Kolbelschmidta nie ma w tej chwili i nie wiadomo, kiedy będzie. Także właścicielka pojazdu powinna być bardzo zadowolona, że uda się w miarę szybko wyremontować jej silnik. Także pakuję wszystko. Wał zostanie sprawdzony, bo jak to bywa z nowymi wałami, bardzo często są krzywe i żeby nie było po prostu kuku, żeby nie zatarł się wał, zawożę to do obróbki, niech to wszystko sprawdzą, spasują i będziemy dalej działać. Wszystkie części do silnika N57 są zregenerowane i zrobione, oprócz pewnych części jeszcze nie sprawdziliśmy, które warto sprawdzić przy zatarciu silnika, a mianowicie są to turbosprężarki. No niestety jak silnik się zaciera, opiłki dostają się do oleju i filtr oleju nie wyłapie wszystkiego. Jakieś małe cząsteczki mogą dostać się na smarowanie turbosprężarki i one mogą być przytarte. Teraz działają, a po jakimś czasie, jak auto będzie eksploatowane, mogą się zepsuć. Dlatego warto to oddać do fachowca, który to wszystko sprawdzi, ewentualnie wyczyści, będzie dobrze. Tym bardziej, że w X5 E70 nie jest tak prosto te turbosprężarki zdemontować i później zamontować, prawda?
No zgadza się, 2 dni roboty.
Dokładnie. Jeszcze wymienimy wszystkie podciśnienia. Wszystkie części już przyszły, część z BMW, część zamówiliśmy z zamiennika, to co się dało. Także zobaczcie sobie, wszystko jest. Uszczeleczka pod głowicę, śruby, napinacz, koło pasowe przy okazji. No i tyle, działamy. Zobaczcie sobie. No, wał kręci się jedną ręką i tak ma to wszystko wyglądać. Jak zwykle oddaliśmy wał do sprawdzenia, okazał się krzywy o 7 setek. To jest bardzo ważne i także jak kupujecie coś nowego, zwłaszcza wał właśnie korbowy, warto oddać i sprawdzić, czy jest prosty. Ten obraca się jedną ręką, więc jest wszystko super.
Właśnie Sebastian tutaj czyści tłoki, sprawdza, czy pierścienie ładnie chodzą. Wymienimy też ten korbowód, co mówiłem, bo na jednym korbowodzie obróciło panewki. Proszę zobaczcie, jaki korbowód czarny się zrobił. A ma być taki bialutki. Przed chwilą dostałem informację od chłopaków, że silnik N57 gotowy jest, więc wpychamy X5 na stanowisko i Sebastian będzie działał dalej. Jak gotowość i może powiedz o turbinkach w ogóle.
Tak, jeżeli chodzi o turbinki, turbinki niestety obie były do regeneracji. Po zatarciu silnika żadna z nich się nie nadawała. No tym bardziej, że jeszcze klientka też wspominała, że główna turbinka była robiona niedawno, więc no, podwójna robota. No i co najważniejsze, silnik jest wstępnie złożony, zostały mi jakieś tam dekiel, kolektor ssący, no i wiązka, ale to już będę robił w dalszych etapach, jak wjedziemy silnikiem.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
N57 gotowy do odpalenia. Sprawdzę tylko olej. No, dolejemy jeszcze olej. Sebastian. Diagnostyka została zrobiona. Zakodowaliśmy też wtryski, bo tutaj wcześniej ktoś z tym silnikiem już walczył i było wszystko pomieszane, więc na nowo włożyliśmy wtryski i zakodowaliśmy tak, jak powinno być. Ok. No dobra, to palimy.
Ciekawe, jak odpali.
Zobaczymy. No i ja to szanuję. Takie rzeczy lubię.
Bardzo ładnie chodzi.
I co, wygrzewamy go?
Wiesz co, chwilę niech pochodzi i dolejemy olej do skrzyni.
A, no tak. Bo trzeba uzupełnić jeszcze olej w skrzyni biegów. Jak wszystko rozbieraliśmy, nam sprzęgło hydrokinetyczne wypadło i trochę oleju się wylało, więc trzeba uzupełnić. X5 już jest wygrzany kilka razy, napełniliśmy klimatyzację no i jedziemy na próbę.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my
No i co? Nikt nie lubi tego dźwięku, który usłyszeliście. W związku z tym, że to była godzina 17, wróciliśmy do warsztatu i witam Was następnego dnia. Okazało się, że spadł po prostu przewód od intercoolera i dlatego wyrzuciło błąd. Także jedziemy na tą próbę ostateczną, żeby zobaczyć, czy wszystko gra. Na razie silnik pracuje bardzo ładnie, nie słyszę żadnych dziwnych dźwięków. Turbiny pompują. Zobaczymy troszkę na wyższych obrotach, aczkolwiek nie zamierzam go piłować, dlatego że no, silnik jest na dotarciu, także lepiej tego nie robić, niech się wszystko ładnie ułoży. No i jazda testowa zakończona. Według mojej oceny wszystko bardzo dobrze pracuje. Zaraz podjadę na stanowisko, podłączę jeszcze profilaktycznie ostatni raz komputer i zobaczymy, czy wszystko jest w porządku. No właśnie robię ostatni test, zobaczymy, czy są jakieś błędy, czy coś tu się dzieje. No i tak, kochani, operacja się udała, silnik pracuje bardzo ładnie. No tak naprawdę jeździłem w zakresie do 3000 obrotów, ale jedzie bardzo ładnie od dołu, bardzo ładnie pracuje, dźwięk jest no prawdziwego 3-litrowego diesla BMW. Chcę Wam powiedzieć, że to była bardzo gruba naprawa. Tak jak widzieliście, poszedł nowy wał, nowe panewki.
Tłoki wyczyściliśmy tak, żeby pierścienie chodziły bardzo dobrze. Wymieniony korbowód. Blok jest po osiowaniu i przygotowaniu, tak żeby wszystko grało. Do tego głowica po regeneracji, komplet nowych wszystkich uszczelek, można powiedzieć. Dwie turbosprężarki są również po regeneracji. Poszło nowe koło pasowe, nowe napinacze, nowe paski. No masa, bardzo dużo części. Operacja zamknęła się w kwocie 28 tysięcy brutto. Dzwonię do klientki, auto jest gotowe do odbioru i zaproszę panią po przejechaniu 1500 km na kontrolę i wymianę oleju. Trzymajcie się serdecznie. Jeśli wam się film podobał, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Wszystkiego dobrego.